Witam w kolejnym odcinku na moim kanale Milu FoodChannel. Dziś przygotujemy sobie filet sandacza, którego zaserwujemy sosem holenderskim, bardzo fajnym, którym przygotowaliśmy w osobnym odcinku. Myślę, że już próbowaliście, że się Wam udało i spełni Wasze oczekiwania smakowe. Do tego zaserwujemy pire z selera, dyniowe gnocchi. Na dyniowe gnocchi będzie osobny filmik, osobny przepis, więc zapraszam także do spróbowania przygotowania samemu takich gnocchów. Blanszowany szpinak i przygotujemy także oliwę taką ze świeżych ziół zielonych. Nasza będzie ze szczypiorku, natki pietruszki i szpinaku. Na początek przygotujemy sobie pire z selera. Selera będziemy gotować w wodzie z mlekiem, żeby miał delikatniejszy smak i fajny biały kolor. Należy pamiętać o tym, żeby tego mleka nie było zbyt dużo w porównaniu do wody. Ja mniej więcej na litr wody używam pół litry mleka, po to, żeby nam nie kipiało w trakcie gotowania. Selera kroimy na drobne kawałki, im drobniej pokroimy, tym szybciej nam się ugotuje. Seler jest dość twardy, więc na pewno te pół godziny, 40 minut trzeba mu będzie poświęcić. Do rondelka z wodą wlejemy mleko. Wodę już mam wcześniej osoloną, ja na litr wody daję na ogół jedną płaską stołową łyżkę soli. Nasz seler się zagotuje, skręcamy odrobinę moc kuchenki i będzie się gotował około 30-40 minut. Zależy nam na tym, żeby był ugotowany do miękkości, żeby powstało nam bardzo fajne, gładkie pire. W momencie, kiedy gotuje nam się seler na pire, możemy przygotować sobie naszą oliwę ziołową. Więc przyszypujemy nasze wszystkie zioła do dzbanka, do Thermomixa. Może być blender inny kielichowy, może być jakiś ręczny. Ja tutaj mam mniej więcej 1/3 pęczku szczypiorku, jeden pęczek pietruszki i dosłownie jakieś 10 gram szpinaku. Do tego wlewam 200 ml oliwy. I miksuję. Jeśli robimy to w Thermomixie, możemy podkręcić sobie temperaturę na 65 stopni. Wtedy wydobędzie się nam jeszcze bardzo taki fajny zielony kolor.
Około 15 sekund miksuję na pełnych obrotach. Teraz ustawiam sobie temperaturę na 65 stopni. Już na mniejszych obrotach. Tutaj szóstka. Jakieś pół minuty, minutę, tak żeby nabrało nam temperatury i żeby się zmiksowało. Ok, nasza oliwa osiągnęła już temperaturę 65 stopni, więc możemy sobie ją wyłączyć. I teraz ważne, żeby ją przecedzić albo przez takie sitko z gazą, tak, lub pieluchę tetrową. Możemy też użyć na przykład filtra do kawy. Popatrzcie, piękny zielony kolor. Fajnie przecedzi się nam, doda nam bardzo fajnego smaku i aromatu do całego naszego dania. Nasza oliwa sobie odcieka, a w tym czasie już mamy ugotowanego selera, więc przełożymy sobie go do Thermomixa i będziemy miksować. Miksuję na obrotach na poziomie szóstym. Myślę, że kwestia minuty, półtorej i będziemy mieli fajne, gładkie puree. Ok, minęły 2 minuty, więc sprawdźmy, jak nasze puree. Wygląda bardzo dobrze, jest aksamitne. Zobaczcie sami. Bardzo fajna tekstura, gładkie jak krem. Ok, skoro mamy już nasz sos holenderski, mamy puree z selera, mamy tą piękną zieloną oliwę, później zobaczycie fajnie, jak wygląda na talerzu. Możemy przystąpić do smażenia sandacza. Ja zacznę sobie smażyć sandacza, w tym czasie będę gotował gnocchi, sandacz będzie sobie odpoczywał i ja zrobię wtedy duszony szpinak. Zaczynamy. Sandacz jest już oczyszczony z ości, ale ja postaram się go jeszcze ponacinać, gdyby okazało się, że jakieś ości się w nim znajdują.
Posolę z obu stron. Popieprzę. Ja używam ziarnistego, przepraszam, młotkowanego czarnego pieprzu. Wiem, że dla niektórych osób jest to nie do przyjęcia, że tylko biały pieprz. Ja tej zasady nie wyznaję, lubię taki, lubię go czuć i taki stosuję. Na patelni rozgrzewamy sobie oliwę lub masło klarowane. Ja będę używał oliwy. I zaczynamy od smażenia skórą do dołu. Ryba będzie nam się powoli smażyła. Ja zacznę gotować wodę na gnocchi. Woda już jest gorąca, więc możemy posolić. Woda się zagotuje, będziemy mogli wrzucić nasze gnocchi. Woda zaczyna nam się gotować, więc wrzucę nasze gnocchi. Możemy przewrócić już naszą rybę. Zobaczyć. Ładny złoty kolor. Należy pamiętać o tym, żeby na początku smażyć na dość intensywnym, dużym ogniu, żeby nam się ładnie ta ryba ścięła, miała złoty kolor, była z wierzchu chrupiąca skóra, ale nie przez cały czas. Później zmniejszamy ogień, zależy nam na tym, żeby ta ryba była fajna, miękka, delikatna, nie sucha. Myślę, że nasza ryba jest gotowa. Ja pozwolę sobie ją wyciągnąć na taki ręcznik papierowy, żeby nam troszkę ociekła z tłuszczu. I przygotujemy ostatni nasz element, czyli duszony szpinak. Do naszego duszonego szpinaku potrzebna nam jest odrobina masła, czosnek, który drobno sobie posiekamy. Ja go przetrę z odrobiną soli. Masło nam się roztopiło, mogę dodać czosnek. Oraz świeży szpinak.
Do szpinaku odrobinę soli, pieprzu. I tylko by lekko złapał nam temperaturę. Tak można powiedzieć, że odrobinę zblanszował. Do takiego momentu nasz szpinak jest gotowy. Wszystkie nasze elementy są gotowe, gnocchi już ugotowane, więc je odcedzę. I możemy składać nasze danie. Na początek nasze puree z selera. Później nałożymy gnocchi. Duszony szpinak. Sandacz. Nasz sos holenderski, który pokazywałem we wcześniejszym odcinku. Krótki zwiastun, krótki poradnik, jak go przygotować. Więc odrobina takiego sosu do sandacza, do gnocchów będzie pasować idealnie. I do zwieńczenia naszego dania oliwa ziołowa ze szczypiorku, z natki i szpinaku. Wygląda obłędnie, uwielbiam ten kolor. Nasze danie jest gotowe. Spójrzcie, jak wygląda. Filet sandacza, gnocchi dyniowe, duszony szpinak, puree z selera, sos holenderski i oliwa ziołowa. Jeśli spodobał się Wam ten przepis, to posubskrybujcie mój kanał i czekajcie na kolejne odcinki. Dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku.